Dzień dobry, cześć, witam bardzo serdecznie. Kochani, chciałabym Was zaprosić na oddział dla młodzieży i dla dzieci. Na regałach bibliotecznych mamy sporo nowości książkowych. Wszystkie książki poświęcone są wprawdzie jednemu tematowi, ale bardzo ważnemu, na pewno trudnemu, uzależnieniom. Gros tych książek tutaj mam, które właśnie przy sobie, opisują uzależnienia, z którymi się boryka człowiek dwudziestego pierwszego wieku. Jeżeli sobie zadacie pytanie, czym są na przykład e-narkotyki, albo na przykład dźwięki binauralne, lub na czym polega zjawisko fonoholizmu, to na te pytania odnajdziecie odpowiedzi w tych książkach. Nowe uzależnienia młodego pokolenia, od przyjemności do przymusu, świetna książka. W podobnej kanwie Złota rybka w szambie, jak pokonać uzależnienie od smartfonu i internetu. Uzależnienie dwa zero, dlaczego tak trudno oprzeć się nowym technologiom? Uzależnienia behawioralne. Wszystkie te pozycje, które wymieniłam, to, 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 to są te pozycje, które, jak powiedziałam wcześniej, opisują uzależnienia, które dotykają tak naprawdę nie tylko młodych ludzi, dzieci, ale przecież i dorosłych. Ach, i oczywiście, świetna książka, kolejna, Anny Kamińskiej, opisująca legendarną postać Marka Kotańskiego, twórca Monaru. Niesamowita opowieść, serdecznie polecam z całego serducha. Zapraszam, przychodźcie do biblioteki, pożyczajcie książki, czytajcie książki. Widzimy się tu na miejscu. Cześć, do zobaczenia.